Zamek Książ to największy zamek Dolnego Śląska. Oto 5 faktów, które sprawią, że spojrzysz na Książ zupełnie inaczej. Pod zamkiem znajdują się ogromne betonowe tunele zbudowane przez Niemców w czasie II wojny światowej. Miały być częścią tajnego projektu Riese. Nikt do końca nie wie, czy miało to być schronienie dla Hitlera, czy laboratoria zbrojeniowe. Do dziś wiele z tych korytarzy pozostaje niezbadanych. Księżna Daisy, jedna z ostatnich właścicielek zamku, była uważana za ikonę urody i stylu. W czasie wojny zamek odebrano rodzinie Hochbergów, a Daisy została wypędzona. Choć zmarła w Wałbrzychu, jej ciało zniknęło. Do dziś nie wiadomo, gdzie dokładnie ją pochowano. Pracownicy zamku twierdzą, że po nocach można usłyszeć kobiecy płacz oraz dźwięki kroków. Wielu wierzy, że to duch księżnej Daisy, która nigdy nie pogodziła się z utratą domu. W okolicach zamku odkryto ślady możliwych eksperymentów naukowych prowadzonych przez III Rzeszę. Niektórzy badacze sugerują, że mogło tam dojść do prób związanych z bronią chemiczną lub nawet bronią jądrową. Dowodów brak, ale tajemnica wciąż przyciąga poszukiwaczy. Książ ma aż 3 kondygnacje podziemne, ale tylko jedna z nich jest dostępna dla zwiedzających. Zaobserwuj i wróć po więcej faktów o Polsce.